Wcześniejszy dostęp do nowego dodatku zawdzięczam EA Creator Network. Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to pierwszy odcinek takiego małego odkrywania nowego dodatku Królewskie Dziedzictwo. I widzicie tutaj taki malutki kwadracik latający z napisem mesitv. Tak, no niestety będzie on przez cały czas tutaj latał. Mam nadzieję, że się do niego przyzwyczaicie, bo ja tak gdzieś po 10 sekundach już tego totalnie nie zauważam. Ale tak, dzięki EA Creator Network dostałam wcześniejszy dostęp do nowego dodatku. No minus jest taki, że niestety nie mam dostępu do swoich modów, więc no ujrzycie tu coś, czego jeszcze nie widzieliście, czyli Mesi grającą na czystej grze, bez żadnych modyfikacji. Jedyne, co tutaj mam wgrane, to Reshade'a i to by było na tyle. Kolejna sprawa po kwadraciku, po tym, że gram tu bez modów, jest taka, że mam tutaj dostęp tylko i wyłącznie do gry podstawowej i nowego dodatku. No i taki mały disclaimer, że ta wersja może się różnić od wersji finałową, w którą będziemy grali po premierze, ponieważ no, zostało jeszcze troszkę czasu na dopieszczenie tego dodatku, no ale w międzyczasie nie przeszkodzi mi to w odkrywaniu go razem z Wami. No i tak wprowadziłam się tu z simką, którą nazwałam Mariel. Mariel chce być władczynią marionetek. Jest miłośniczką plotek. Generalnie <laughs> za to dostaniemy cechę nagrodę żelazna reputacja. Ci simowie są odporni na szantaż, a także mają większe szanse na to, że szantażowani przez nich simowie spełnią ich żądania. Więc no, możecie się domyślać, że celem Mariel jest dostanie się do szlachty, do rodziny królewskiej w możliwie jak najbardziej śliski sposób. I powiem wam, że zdziwiłam się, bo poszłam po prostu do baru. Fakt, że w zupełnie innej dzielnicy niż ta, w której mieszkamy. Ale cóż, no poznaliśmy w barze, uwaga, wielkiego księcia Tybalta Capuleta. I no, co wam powiem, no zaiskrzyło, zdecydowanie zaiskrzyło. Zaprosiliśmy księcia do siebie tutaj, do domu. No jak widzicie, pierwsze barabara już za nami. <laughs> Poszło dosyć łatwo, ale okazuje się, że dzięki temu, słuchajcie, dzięki temu możemy teraz poprosić go o pasowanie na rycerza. To jest tak tutaj nazwane, ale tak naprawdę to chodzi o to, że Mariel po prostu przez łóżko uzyska tytuł szlachecki. Tak krótko mówiąc, podsumowując tą całą sytuację.
Parsagop Rabe.
I mam
Grinobla.
<laughs> Maranoi.
nadzieję, że Tybalt się na to zgodzi.
Anarb Monarshib.
I chyba się zgodził.
Monarshib. Rona Bruno.
Ej, człowieku, czy ty wiesz w ogóle, co ty robisz ze swoim <laughs> życiem? No co za człowiek, no. Poznaliśmy się dzień wcześniej w barze, a on nas awansuje na szlachciankę. Bez komentarza. Ja w ogóle nie wiem, czy ten gość powinien być księciem w takim razie, bo podejmuje takie decyzje, ale okej. No ale wracając do tematu. Pasuj na rycerza. Mariel otrzymuje tytuł szlachecki. Porzuci obecną karierę i rozpocznie karierę szlachecką. Czy na pewno chcesz kontynuować? Oczywiście.
Dombila.
I zostajemy <laughs> w sypialni
Uxloy Nobili Tomis.
Badish.
pasowani na szlachciankę.
Hey.
I tak, uwaga, moi drodzy, rozpoczynamy w ten sposób karierę damy w Ondarionie, tytuł szlachecki, bo tak, Tybalt jest księciem Ondarionu? Będę musiała to sprawdzić. Czy my jesteśmy szlachcianką, bo my jesteśmy? Nie no, dobra, chyba cała ta kraina nazywa się Ondarion po prostu. No nic, ale tak, jak widzicie, kariera ta jest bardzo dobrze płatna. Bardzo dobrze płatna. 672 simoleony za praktycznie nierobienie niczego. Myślę, że to chyba najlepiej opłacalna kariera, w jakiej można być, no ale ma to sens, po prostu. Więc to akurat w jaki sposób zostało rozwiązane mnie satysfakcjonuje, bo no, będąc szlachtą czy w rodzinie królewskiej, no raczej nie powinniśmy pracować. Po prostu dostajemy jakieś tam granty, na razie nie mamy szlacheckich obowiązków, no ale generalnie będziemy musieli tam, wiecie, socjalizować się zapewne z ludźmi i dbać o te wartości, które wyznaje nasza kraina. No ale to by było na tyle. No dobrze, możemy romantyczne. Flirt, odważna gadka na podryw. Nie, ja generalnie to chciałam, no właściwie nawet nie to. Komplementuj dynastię Capulet, to bym chciała.
Ooh.
A tak w ogóle czułość, nie intymność. O, zmysłowy pocałunek.
Ibana wig ob.
Yeah, Sumka.
Mamy opcję postaraj się o dziecko i myślę, że w pewnym momencie to będzie bardzo dobra opcja. Ale To nie jest wszystko, co chcielibyście wiedzieć na temat Marielle, bo Marielle ma tutaj delikatny, romantyczny związek z Virgilio Capuletem.
Benji Gaba.
Virgilio jest, wydaje mi się, jestem prawie na 100% pewna, synem Tybalta. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że tak jest. Więc no, może być całkiem ciekawie i do tego jest wydziedziczonym synem Tybalta. No to widzicie, w jaką stronę tu idziemy. Jeśli chodzi o Tybalta, to on nas tutaj awansował na szlachciankę. Chcielibyśmy może zapieczętować ten związek jeszcze dzieckiem na wszelki wypadek, ale w międzyczasie mały romans na pewno nie zaszkodzi. No i spójrzcie, teraz ładnie nam się tutaj wyświetla dama Marielle Lunaria, a w międzyczasie poprosimy o może mentorowanie gry na pianinie.
Grave. Big. Quifta. Narba. Uma. Som. Somog. Bonji.
I jak widzicie, Marielle jest snobką, jest
Merkel Zero? Baba. Exenoi Zos?
Soy Briff.
śmiała, jest zazdrosna i do tego jest nikczemna.
Wasusa! Oh!
No oczywiście jest to powiązane po prostu bezpośrednio z jej aspiracją władczyni marionetek.
Whoa, whoa, Dilo. Sing.
Powiem Wam, że już się mega nie mogę doczekać, żeby wykorzystać potencjał tego dodatku razem z innymi dodatkami, bo no fajnie by było zaprosić Tybalta na przykład do restauracji, chociaż lepiej by było, gdyby on to zrobił i za tą kolację zapłacił.
Slubik Panave. Bean. Yabani.
Ale no, póki co jest całkiem nieźle.
Nutch Fa Moose Sibang.
Dobra, młoda jest trochę głodna. Na fortepianie idzie nam wybornie.
Ugra Corsa.
Wydaje mi się, że cały ten ród szlachecki, on lubi właśnie takie kreatywne tematy.
Ah. <laughs> Yib.
Ogólnie jeśli chodzi o Tybalta, to całkiem nieźle wygląda.
Te Wham.
Bardzo ładnie zrobiony sim. Nie narzekam, ale chyba bardziej mi się podoba właśnie ten jego syn, Virgilio.
Yithao.
No liczę, że coś bardziej się też tutaj rozwinie ten związek.
Ayashinka. Ilopa.
Póki co tak, jak widzicie, mamy tutaj związek oparty na Barabara stricte.
Obima Palu Sinaka.
Dobra, weź zostaw już te ćwiczenia, wystarczy.
Pato.
O, Marielle lubi pianino. No i pięknie, no to jak lubi, to lubi. Generalnie, chłopie, mógłbyś sobie chyba już iść.
Yo, Zip.
Nie jest dosyć późno.
Khalifa.
Wayne Schwarben.
No ale dobra.
Sibar.
A właśnie, dom, słuchajcie. Ja ten dom zbudowałam oczywiście przy pomocy nowego dodatku. Tutaj był troszeczkę inny dom, taki bardzo prosty, ale stwierdziłam, że no muszę trochę poszaleć, wykorzystać możliwości tego dodatku i no głównie są tu z niego rzeczy.
B. Lefty Shoy. Win.
Tapety są
Ah.
Oh, Arvin Lanu.
przepiękne, fantastyczne są.
Bofuba.
Rewelacyjnie to wygląda.
P.
Także jeśli chodzi o tryb budowania, jak na razie to mi się bardzo podoba, jest bardzo klimatyczny. Tak wygląda dół, tu mamy łazienkę. O, lustra nie mam, <laughs> ale może się dorobię. Tu jest taka malutka, skromna kuchnia, bo tak, dostajemy meble kuchenne, więc całkiem spoko. Gotuj, gotuj dziewczyno. Niech będą pierogi z warzywami. Weź dla rodziny, ugotuj. Tak, tak wygląda ta kuchnia. Także też całkiem fajnie, klimatycznie, bardzo ładne kafelki, ale czego mi brakuje? Moglibyśmy dostać tutaj jakieś panele jeszcze, jedne. Wiecie, ładnych paneli drewnianych nigdy za wiele. I czego mi brakowało? Jeszcze czegoś mi brakowało, ale nie pamiętam czego za bardzo. Nie pamiętam czego. Szkoda też, że ten wózeczek nie może robić za taki mały podręczny bar. Ale przypuszczam, że <laughs> na dniach, jak wyjdzie dodatek, to moderzy to przerobią na taki malutki barek. Słońce, a ty nie masz swojego domu?
Clevar.
Będziemy musieli go w ogóle odwiedzić w jego domu, zobaczyć, jak on mieszka. Póki co, jeśli chodzi o, zdrzemnij się. <laughs> Widzicie, szlachta nie pracuje. Zdrzemnij się i ćwicz przemowy przed lustrem. Czy ja mam w ogóle jakieś lustro? No dobra, myślę, że to udźwignę. Oj, on to potrafi bardzo ładnie grać. Mhm. Zaraz wam pokażę jeszcze Mariel w kasie. Nie wiem, czy pojawi się na moim kanale jakiś taki pełnoprawny przegląd kasa. Zobaczę jeszcze, bo jeszcze sporo czasu zostało do wyjścia tego dodatku, więc się namyślę, ale póki co pokażę wam może, w co ubrałam naszą Mariel. No, przydałoby się, żebyś ty poszła spać, dziewczyno. Ale to najpierw ogarniemy nasze strasznie trudne obowiązki szlacheckie.
Fifi.
No to dobrze, ćwiczymy nasze przemowy. I tak, no, mam ostatnio fazę na białowłose simki. W mojej nowej serii też będzie <laughs> białowłosa simka, także przypomniało mi się ostatnio, że ten kolor włosów istnieje, platynowy.
Wibisu. Bimazashal Naparu. Pifitau Felinis. Balavoy Camus.
I co? I mamy to.
Awavine. Geld.
Dobra, a czy moglibyśmy poznać jeszcze jakiś cudzy sekret?
Kalusi.
Czekajcie. Plotka. Rozpytuj o sekret. Virgilio, okej. Nie, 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 ty nigdzie nie idź. Chcemy się dowiedzieć czegoś o naszym potencjalnym
Varangi? DZ Bogna.
Okai.
partnerze. Zdaje się, że Virgilio Capulet ukrywa jakiś skandal. Tym razem włamywacz skradł coś naprawdę cennego. Serce Sima o imieniu Virgilio? Okej, czyli niby twierdzą, że coś jest pomiędzy Virgiliem i Robin Banks. Czy to prawda, czy to nieprawda? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że chyba to nieprawda.
Yibs, Yibs.
Yibs.
Nie.
<laughs> Yibsy.
To był strzał w kolano. Nie chcę w to wierzyć. Plotka. Weź jeszcze, o, coś na temat Celeste. To chyba córka?
Tybalta?
Dushal.
Tak mi się wydaje.
Tribna Penib.
Morbidence Chuna.
Uważasz, że plotkuję? Nic nie wiem. <gasps> O ty! Nie chcesz plotkować? To do widzenia. No, dobra. Idź se, gościu. Chodź tu, młoda, zdrzemnij się, nie śpimy. Najpierw drzemka. Zdrowotna drzemka, żeby zaliczyć zadania. Tak jest. Wiecie, no ciężkie życie szlachty. No dobrze, mamy kolejny poranek, ale zanim przejdziemy do dalszej rozgrywki, chciałam Wam pokazać mapę i przy okazji gdzieś tam sobie utrwalić, jak to tutaj wygląda. Więc na nowej mapie mamy trzy osobne krainy i trzy osobne królestwa. A wiemy o tym, bo teraz tutaj na mapie pojawia nam się menadżer królestwa. I widzimy, proszę, wielkiego księcia Tybalta Capuleta, pałac Bella Court, Lord Virgilio Capulet, pałac Bella Court, to jest ta tutaj kraina Bella Court, chyba tak to się czyta, Lord Celeste Capulet, Lady Beatrice Capulet, później mamy krainę Dambele, to ta tutaj. Ona tak strasznie silnie mi się kojarzy z Egiptem. Miasto jest po prostu, naprawdę, zapiera dech w piersiach. No bardzo się tutaj ktoś postarał z całym designem tej krainy Dambele. Jest coś pięknego. Mamy tutaj wielką księżnę Jawarę albo Jawarę. I tutaj dalej. I kolejna kraina to Verdemar. Tutaj już mamy księżną Cordelię Antyk i to jest ta kraina tutaj, Verdemar, ta taka portowa bardziej. Więc tak, tu jest Verdemar, tu mamy Bella Court i tu mamy Dambele. Na pewno tą krainę chciałabym Wam pokazać w pewnym momencie, bo ta jest taka Bella Court, okej, trochę mi się z Francją kojarzy, bym powiedziała. Ta Verdemar kojarzy mi się z Włochami, tak mi się wydaje. No a to jest dla mnie no typowo, typowo właśnie afrykańskie klimaty. Tak bardzo mi się to kojarzy z Egiptem. Ogólnie raczej mapa robi całkiem pozytywne wrażenie i na plus też jest to, że mamy tutaj, proszę, apartamenty z dwoma mieszkaniami dodatkowo i też tutaj mamy apartamenty z dwoma mieszkaniami, więc bardzo fajnie. No nie, naprawdę to Dambele będę sprawdzała, no to jest coś pięknego. Jak tam weszłam na chwilę, to mi szczena opadła, ale to może za chwilę. Wróćmy sobie do naszej Mariel i może skoczmy sobie do kasa?
Dobrze, no to teraz CAS. Tak tylko pokrótce, bo chcę Wam pokazać tylko i wyłącznie ubrania, jakie wybrałam dla Mariel. CAS jest bardzo no, królewski, oczywiście, i do tego bardzo elegancki. Jak już widzicie, no Mariel dałam włosy takie trochę w stylu Targaryenów <laughs> z gry o Tron. Wygląda jak Daenerys. Bardzo fajnie się prezentuje, no i też no, ten kolor włosów, nie? Tutaj mamy akurat komplecik, czyli gorset, spódnicę, do tego baleriny. Co mi się podoba, to że w większości tych ubrań mamy takie powiedzmy bardziej basicowe zestawy, a do tego mamy takie bardziej kolorowe właśnie afrykańskie, to jest całkiem spoko. No i jak już mówiłam, właśnie większość tego kasa jest bardziej taka elegancka, plus do tego zawsze są właśnie te wersje takie mega, mega odważne. Bardzo podobają mi się te baleriny, które tutaj dochodzą, no w takich stonowanych, klasycznych kolorach. Bardzo ładne, na takim leciutkim obcasiku. Ale dobra, słuchajcie, ja może nie będę tutaj tak stricte pokazywała każdego swatcha, bo to zrobię przy kolejnej okazji. Póki co chciałam Wam pokazać pozostałe stroje. Tu mamy całą na biało ze złotymi dodatkami. No śliczny jest ten zestaw, bo to marynarka plus spódnica. Do tego mamy kolejne nowe włosy, bardzo ładne, takie w stylu trochę lat 30., 40. bym powiedziała, no ale z takim nowoczesnym twistem. Ładny, zakręcony bob. Co idzie dalej? A, to taka ładna, elegancka, prosta sukienka. Bardzo mi się w ogóle te apaszki podobają. To też fajny taki nowy dodatek. I tu mamy tak bardziej na luzie, białą koszulę, w takim trochę marynarskim stylu można powiedzieć. Fajnie się prezentuje w tym Mariel. Na oficjalne tu trochę poszalałam, bo oczywiście nie brakuje tutaj pięknych sukni. Tu mamy taką jasną, pastelową z delikatnymi złotymi elementami i do tego bardzo ładny zestaw taki muszle ze złotem. Fajnie to wygląda. Nie zabraknie też oczywiście koron. No, na razie jako taką królową nie jesteśmy, ale gdzieś tam chyba w jednym ubraniu jej to przemyciłam. Tu mamy taką śliczną, koronkową, delikatną dziewczęcą sukienkę. Do tego przepięknie upięte włosy, też bardzo ładne. I takie złote sandały na szpilce. Trzeci strój, a to już tak bardziej z pazurem. Zielona suknia, długa, do tego diadem, tiara.
Biżuteria też bardzo ładna tutaj przychodzi, ale troszeczkę jest jej moim zdaniem za mało. I do tego mamy takie misterne upięcie, czyli kolejne włosy. Następny strój. Musiałam go tutaj dać, bo uważam, że to jest tak odjechana suknia. Patrzcie, jak pięknie ten zielony opalizuje. Widać po prostu, że to jest bardzo drogi materiał. Nawet nie wspominając o tym, jak pięknie wygląda ta zbroja. Korona jest osobno, ale no kurde, no ludzie, no kozak. <laughs> To już jest w takim bardziej klimacie fantasy, ale też mogłaby być to na przykład bardziej taka impreza charytatywna, tematyczna dla rodziny królewskiej, więc całkiem spoko. No przepiękna jest, ona w ogóle ma, patrzcie na ten kolor, też taki niebieski z fioletowym opalizującym, czerwony, bordowy. No są też i bardziej pastelowe, nie, kolory, są też i złote wersje, ale no ta zielona i ta fioletowa, no skradły moje serce. No i dalej mamy taką piękną, brokatową, świecącą suknię. Do tego osobno są, jak widzicie tutaj zresztą na podglądzie, rękawki, bardzo ładna jest. No i kolejny diadem tiara. Na sportowe wzięłam oczywiście ciuchy z podstawki, bo nic tutaj takiego ciekawego nie ma, no dosłownie nic. Do snu trochę dostaliśmy tutaj dla dziewczyn, bo mamy taką koszulę nocną, którą myślę, że z powodzeniem można zakładać też jako zwykłą taką sukienkę na co dzień. Fajne słocze. Gdzieś tam ten team taki się powtarza, bo jest ta, wiecie, taka królewska zieleń, królewska czerwień, królewski błękit. No jest to taki cały czas powtarzający się temat. Do tego dochodzi też trochę bardziej neutralnych barw, także jest z czego wybierać. To pierwsza propozycja, no bardzo ładne detale. Druga to piżama dwuczęściowa, też mi się bardzo podoba. No i też widać ten materiał, no wygląda dobrze, wygląda bardzo ładnie. Ja wybrałam oczywiście dla Mariel coś takiego neutralnego kolorystycznie, a i bardzo ładna bielizna w, no tak jak widzicie, jest ten team, nie? Zawsze jest czerwień, zawsze jest ten niebieski i zawsze jest ten zielony, nie? Bo to takie kolory kojarzące się właśnie z tymi królewskimi kolorami. Ja może zostawię ten. I przejdziemy do imprezowych. Kolejna sukienka taka z gorsetem, bardziej w stylu romantycznym. Taka na bogato suknia, tu już wiecie, <laughs> zrzucamy udawaną twarz, pokazujemy twarz femme fatale, bo myślę, że taką postacią będzie Mariel. I tutaj na bal kostiumowy, bo też stwierdziłam, że no kurczę, fajnie wygląda w tym damskim garniturze, nie powiem, do tego maska, no hotuwa, hotuwa.
Do pływania dostajemy dwa stroje kąpielowe, bardzo eleganckie. Pierwszy to taki, no i oczywiście też okulary przeciwsłoneczne. A drugi to taki, też bardzo ładny i tutaj też mamy trochę różnych kolorów, także są też takie bardziej odważne, nie tylko dla zachowawczych osób. Na gorącą pogodę dałam Marielle też kilka opcji. Pierwsza to taka urocza sukienka w kratkę i kolejna nowa fryzura, taki ładny koczek zawinięty z tyłu. No ładne są te fryzury, bardzo mi się podobają. Będę musiała się jeszcze męskim rzeczom przyjrzeć. Druga to taka zielonkawa, jasna sukienka. Bardzo fajne są te sandałki nowe, bardzo ładnie wyglądają, mega fancy. Biżuteria też jest bardzo ładna, taka dosyć, no nie powiedziałabym, że jest delikatna, ale no na bogato, na bogato. No i trzeci strój to taka bardzo prosta biała sukienka, elegancka, do tego klapeczki i apaszka. A na zimną pogodę dałam jej tylko jeden strój, po prostu w ciemniejszych kolorach zrobiłam ten, który miała na strój codzienny, biały. I myślę, że mieszkając w takiej krainie jej to wystarczy, bo tak naprawdę takiego prawdziwego zimowego, zimowego stroju to tutaj nie dostajemy. No kurczę, powiem Wam, podoba mi się ten dom. Fajnie mi się tu gra, chociaż powiem Wam szczerze, że dodałabym tutaj jeszcze trochę więcej rzeczy, no ale budżet nam na to nie pozwala, bo w międzyczasie zaszalałam i dodałam nam <laughs> ridiculoso gigantyczne lustro. Nie wiem, czy takiego tu potrzebujemy, ale no dobra, poniosło mnie, tysiaka na nie wydałam. Mamy 800 simoleonów i tyle z tego będzie. Domek oczywiście, jak tylko wyjdzie dodatek, wrzucę do galerii, gdybyście chcieli jakimś dziwnym trafem w nim zagrać, bo no nie jest to nic specjalnego, ale zawsze to lepsze niż podstawka, chociaż on jest dosyć drogi z tego, co kojarzę. No i powiem Wam, że jeszcze samo to miasto jest po prostu no przepiękne. Naprawdę jest tak pięknie zaprojektowane. Cudownie wygląda, chociażby, no patrzcie na to miejsce. Podejdź tutaj, Marielle, bo my mamy trochę rzeczy do zrobienia. Ten most. Tutaj mamy zakamarek, no idealny. Tu możemy szukać żab. Pięknie tu jest. Tu mamy główny skwerek, gdzie odbywają się zawody szermierki. Tu możemy sobie też... O! I chyba zaraz to zrobimy. Kupimy sobie miecz. Drewniany miecz? 140? Kup miecze, nic więcej nie ma? No dobra, wystarczy nam chyba drewniany miecz. Poproś kowala o wykucie miecza? Nie, no to chyba to spróbujemy, co? Marielle, gdzie ty jesteś? Biegniesz tutaj, biegniesz.
No cudne jest to miasto, naprawdę jest potencjał na robienie tylu pięknych screenów. Tu zaraz jeszcze, o, spójrzcie na to miejsce, na ten zamek. Wydaje mi się, że to jest chyba, odwiedź rodzinę Antyk, tak. To jest główny zamek rodziny królewskiej z tego miasta. No widok na port jest wow. No patrzcie na to, co się tu w ogóle dzieje. Jak to wygląda. Żałuję, że tu nie można wejść i sobie porobić fotki, ale no wygląda to bardzo ładnie. Pięknie to wygląda. Tu gdzieś na dole jeszcze mamy bar, ja w nim byłam. Tam zresztą poznaliśmy Virgilio? Virgilio on się nazywa? Virgilio, tak. Tutaj jest bar, też bardzo ładny. Większość parcel, jeśli nie wszystkie, robili twórcy Simsowi, a my możemy tylko wziąć drewniany miecz. No ale zawsze to za 70, a nie 120, więc całkiem spoko. Kowal jest w trakcie wykuwania miecza. No i świetnie, mamy miecz, czyli teoretycznie możemy... Poproś o mentorowanie na temat fechtunek? Beatrice! O, Beatrice Capulet! To jest chyba siostra naszego wygnańca Virgilio. Szlacheckie zapoznanie. Zapoznajmy się z nią. Chodź tu, Lady Beatrice. Z tego, co zrozumiałam z trailera, to ona jest następczynią Tybalta, więc
Sul sul. Sul sul.
nie bardzo nam to pasuje, ale no...
<laughs> Dag dag. Maline. Dag dag.
No zobaczymy, zobaczymy.
Darfo. Bah!
Boże, co ty, dziewczyno, robisz?
Larb. <laughs> Lingo.
Rozmawiaj o zainteresowaniach, ale jej się to przynajmniej spodobało.
Oh.
Dobra, słuchajcie, poproś o mentorowanie Beatrice.
Parsagop Rabe. <laughs> Maranoi.
Niech nam pomentoruje, bo domyślam się, że jest pupilkiem swojego taty.
Exenoi Zon. Yalanib. Wasusa.
A nam w międzyczasie wyskoczyły nowe zadania i niestety są trochę bardziej skomplikowane niż zdrzemnij się, <laughs> nad czym ubolewam.
Yibs. Yatizu. Tree Blur. Lingoya.
Wybierz szlacheckiego doradcę, czego chyba na razie nie zrobię za bardzo. Albo weź udział w pojedynku na miecze.
Oh, Ribanina.
No to spróbujemy to sobie, myślę, już w kolejnym odcinku, bo ten już na obecną chwilę zakończę. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, tak żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!